Cały czas budujemy wizję Lublina jako układu komunikacyjnego, w tym także wizję parkingów, które towarzyszą nierozdzielnie różnego rodzaju powiązaniom komunikacyjnym. I tutaj akurat jesteśmy w okolicach ratusza, gdzie od lat dyskuje się na... Jesteśmy akurat w okolicach ratusza, gdzie dyskutuje się od lat o zbudowaniu dużego parkingu podziemnego. Stara koncepcja to właśnie tutaj obok parking, natomiast ulica Świętoduska miała być e, przebudowana. Mieliśmy tędy, była koncepcja, natomiast ulica Świętoduska miała być przebudowana. Była koncepcja e, wydrążenia tunelu podziemnego i przejścia na drugą stronę pod krakowskim Przedmieściem. Ta koncepcja jakby nie wytrzymała próby czasu, pojawiła się koncepcja połączenia wiaduktem podziemnym Czechowa z Czubami. Dalej też temat się ślimaczy. Dzisiaj są propozycje różnych innych rozwiązań, ale nie ma sensownej końcowej decyzji. Dlatego jeżeli ja zostanę prezydentem miasta Lublina, to na pewno dokładnie przeanalizuję te wszystkie koncepcje. Wybierzemy wreszcie to, co najlepiej będzie służyło nie tylko na dziś, a, na, a także na jutro i podejmiemy konkretne decyzje. To musi się zmienić. Parkingi muszą być, miasto musi być przyjazne, musi być łatwy wjazd, łatwy wyjazd i bezkolizyjne komunikowanie się, funkcjonowanie wewnątrz miasta.
Dzisiejsza konferencja prasowa zwołana przeze mnie i Zdzisława Podkańskiego dotyczyła problemów komunikacyjnych Lublina, tak mówiąc w ogólności. Natomiast w szczegółach dotyczyła nie tylko spraw parkingowych, ale też w ogóle drożności wszystkich ciągów komunikacyjnych. I złożyłem propozycję, zarówno tak jak mówiłem o tym do Kuriera Lubelskiego jeszcze w październiku pod koniec, tak samo nic z tego nie wyszło, dlatego że kurier nie puścił listu otwartego dla potrzeb ogłoszenia konkursu otwartego publicznego. Natomiast po mojej rozmowie z prezydentem Wasilewskim dnia pierwszego listopada w trakcie kwestowania, bo i prezydent kwestował i ja, no tutaj się pochwalę, że mimo bycia bardziej nierozpoznawalnym udało mi się w ciągu trzech godzin zebrać około tysiąca złotych i nawet jeden, jak się dowiedział, że jestem bezpartyjnym kandydatem, po dwudziestu złotych dołożył jeszcze sto, któremu chciałbym podziękować, pan Janusz. I teraz tak, i dzisiaj, żeby kontynuować problem komunikacyjny w Lublinie, łącznie z parkingami, po rozmowie tej właśnie z prezydentem Wasilewskim pierwszego, ponieważ powiedział, że będzie dopiero w tym tygodniu, złożyłem pismo, w którym przedłożyłem taką propozycję, żeby to Prezydent Wasilewski ogłosił w ciągu ostatniego tygodnia swojej prezydentury moje projekty jako koncepcję konkursu trzymiesięcznego i otwartego na rozwiązywanie problemów komunikacyjnych miasta, gdyż ja nie, nie mam partii politycznej, nie chcę zbijać żadnych kapitałów politycznych, ale mnie zależy, żeby nie tracić dnia, godziny i żadnego tygodnia i wtedy mógłby z honorem odejść z urzędu prezydenta miasta Lublina, e, ogłosiwszy taki konkurs otwarty na rozwiązywanie problemów komunikacyjnych. I to była moja intencja, pismo pokazywałem, Telewizja Polska dostała kopię, bo miałem zapasową kopię. No a w tej chwili idziemy ze Zdzisławem Podkańskim na e, debatę kandydatów na prezydenta e, Lublina do, e, do hotelu Europa, do sali konferencyjnej. I tam będziemy debatowali o sporcie. Po południu są z kolei inne punkty, no, muszę coś nagrywać do radia i o godzinie szesnastej debata w K U L-u.